Kontynuując naszą nową tradycję, jako odskocznię od komputerów i wszelkiej elektroniki, przygotowaliśmy dla Was przepis na bardzo proste ciasto z jabłkami. Oczywiście w wersji dla informatyka. Czas przygotowania ciasta, nie licząc pieczenia, to kilkanaście minut i zależy w zasadzie od tego, jak szybko jesteście w stanie obierać owoce. Bierzmy się zatem do roboty. Aby przygotować to proste ciasto, potrzeba tylko kilku składników. Główny element to oczywiście jabłka. Najlepiej słodkie i soczyste. Cztery duże lub pięć mniejszych. Jabłka najlepiej idą w parze z cynamonem. Przygotujcie łyżeczkę lub dwie. Kolejny składnik to dwa dobroprogramowe kubki mąki. Tym samym kubkiem możecie odmierzyć cukier. Pół kubka powinno wystarczyć każdemu, chyba że lubicie bardzo słodkie ciasta. Potrzebne będą także dwa jajka. Ciasto nie obejdzie się bez ćwiartki kostki masła i kubeczka jogurtu naturalnego. Im gęstszy, tym lepszy. By ciasto dobrze rosło, potrzebny będzie proszek do pieczenia. Dwie łyżeczki. Jabłka trzeba obrać ze skórki i pokroić, zostawiając ogryzek. Pokrojone wrzucamy do sporej miski i mieszamy z cynamonem. To będzie wierzch naszego ciasta. Pozostałe składniki wrzucamy do miski miksera. Najpierw jajka z cukrem i chwilę miksujemy, aż połączą się w puszystą masę. Potem ciepłe masło i jogurt i znów chwilę miksujemy. Na koniec mąkę i proszek do pieczenia. Miksujemy, aż ładnie się połączą. Można też wymieszać je ręcznie, ale kto ma na to czas? W międzyczasie wykładamy blachę papierem do pieczenia. Gdy składniki ciasta połączą się w gładką masę, przekładamy je do blachy wyłożonej papierem i rozprowadzamy, by przykryło całe dno. Na wierzch kładziemy pokrojone jabłka, tak by w miarę równo pokryły powierzchnię ciasta. Ciasto pieczemy w temperaturze stu osiemdziesięciu stopni przez niecałą godzinę. Zbliżający się koniec pieczenia rozpoznacie po rozchodzącym się po domu zapachu. Po około godzinie ciasto można wyjąć z piekarnika, odstawić, by trochę ostygło i wyjąć je z papieru. Już za kilka minut będzie gotowe do jedzenia.